Gdzie jedziemy?
Sprzątać wodę.
No i elegancko. Lubisz sprzątać wodę? No i super, to jedz szybko jajo do końca i lecimy. Piona. A więc jest, dojechaliśmy na miejsce. Dzieciaczki z patyczkami już czekają. Chłopaki tutaj grają. Bawią się w najlepsze. Co to za nowa zabawa?
A, dwa, jeden. Dwa, jeden.
Grubo się tu dzieje. Ja idę założyć kalosze, kaloszaki. I czekamy na Hubercika i pomalutku lecimy. Chłopaki, tutaj ten, rękawiczki są gumowe, jak chcecie.
To już źle.
O! Panie.
Namierzył go.
Mogę.
Margen.
Mogę.
Uwaga.
Tata, patrz, jaka duża gołąbka i duża woda.
No tu do wody nie wolno podchodzić, dzieci, pamiętajcie, dobrze? Z daleka od wody, idziemy dalej.
Okej. To mała butelka.
No puszka od fanty, ktoś wyrzucił znowu.
Tak, a tutaj też jest.
I tu papierek, no.
Od szybki.
Mhm. Super, piona. Elegancko. Tak.
Co ty robisz?
Szukam śmieci. No.
A ja ci papa jajca.
Zająca?
Zająca.
Zając to chyba tam w lesie będzie.
A to co to jest?
To jest na szczury chyba. A nie, to jest ten. Ogumienie jakieś, to może wystawimy od razu.
Ej! Oni tak nie!
Dobra, tu, o, to mój? A, worek. Dobra. Pierwsze dwadzieścia minut, worek już jeden mamy. Także jest dobrze. Lecimy dalej. Patykiem, dobra.
Ja mu dałem.
A może na pół?
O tak!
Na pół?
Tak! O tak!
Proszę.
Trzeba się, trzeba
Ja jestem duży!
No to masz.
się dzielić patykami też, pamiętajcie.
<laughs>
Jak do domu wrócicie, to trzeba będzie was od razu do pralki razem z ciuchami wrzucić.
Dawaj. Tak.
Tak będzie szybciej.
Nie ruszaj się. Mówiłem, że tu nie wolno. Leć. Pomalutku, pomalutku. Grubo. Bobki zbierają. Kto więcej? Ty. <laughs>
Ale musisz ci pomagać.
Łap puszkę.
A ja mam buty tu. A ja mam...
Ty masz małe gumowe.
I do woreczka.
Mogę trochę pozbierać?
Super, pięknie. Jeszcze. Zobacz, tutaj jeszcze są. Tu jest butelka.
No i to wszystko ja śmieszki pójdą, nie?
Pięknie. Piknik. Super, piona, żółwik. Elegancko.
Ja! Ja!
<laughs> Jaka współpraca. Patrzcie, ile śmieci.
Pan tam widać tej strony.
Patrzcie, tata wam zawinął śmieci sprzed nosa. O nie, no wiesz ty co, tata. Dzieciom byś dał trochę posprzątać. Zobacz, gdzie Robert wlazł tam. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho.
Nowej!
Się gościu wkręcił? Ale
Pana?
Denken noch ein Stock.
co, zdjęcia będzie?
No.
No, uśmiechnij się
Teraz.
Mam się pan aparata, żebyś był ugrzeczniony.
ładnie.
Ale, ale ziemią!
Jo.
Ale jest ziemią!
No to nic. Trzeba podmuchać.
Nie trzymaj, nie spadnie, jak ja to zrobiłem, to nie spadnie.
Jaki duży! A kto ci to pomalował?
A taki pan.
Mama.
Taki, taki
Tu jestem.
To jest gawa, tak?
jeden.
Kawa Marago, Figo Fago.
A to jest kakanko.
Świry, przodem, normalnie, ładnie.
No trzeba iść na górę, bo tutaj ten. Potwór jest! Aaaa!
<laughs>